No i co ty robisz? Tak, do ciebie mówię. Za chwilę zaczynamy film. Wstawaj! Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony AtomPaul, a to jest kolejny odcinek z serii Team Fortress. Dzisiaj gramy na mapie, a właściwie na grze Saxton Hale. W tym trybie, jak już się można domyślić, mamy za zadanie pokonać Saxtona Hale'a lub on nas. Jest około 4 bossów: Saxton Hale, Królik jako Demoman, Inżynier oraz Brutal Sniper.
This watch was invented at Manco, specifically to kill you twice.
Każdy z tych bossów ma supermoce, takie jak na przykład skok, dużo życia, mega obrażenia. Mają oni również broń pierwszorzędną i drugorzędną, chociaż w sumie tylko chyba Inżynier i Saxton Hale mają tylko broń do walki wręcz, a Brutal Sniper i Królik Demoman mają broń do walki wręcz oraz broń palną, tak. Ale nie myślcie sobie, że my też nie mamy żadnych takich ulepszeń. Owszem, mamy. Mamy na przykład mini kryty albo kryty, w zależności od tego, kim gramy. Inżynier na przykład ma regenerację metalu, dzięki czemu to jest po prostu bardzo przydatne, bo nie musimy po prostu biegać cały czas po metal, tylko o, widzicie? Cały czas mi się tutaj metal odnawia i nie muszę po prostu biegać od skrzynki do skrzynki, żeby go po prostu zdobyć. No i co? Ogólnie tryb
Reading books won't win your fight.
jest bardziej dla graczy, którzy... Co ja gadam? Tryb jest dla wszystkich graczy. No tu widzicie, jest ten Saxton Hale. Właśnie bardzo trzeba uważać, żeby nas nie zabił, bo można mieć dosłownie na hita. Dosłownie na hita. Ja tutaj sobie nie żartuję. Poważnie może mieć nas na hita. No weź się odwal, gościu. O, nie jest dobrze. Ej, pomocy! Widzicie, zdjął mnie na jednego hita. To jest taki minus, przez którego bardzo łatwo można zginąć.
No i co? Ja może tutaj zapauzuję, żeby was nie zanudzać. Tutaj o, jeszcze dużo graczy zostało. Ja zapauzuję i wrócę, kiedy już się odrodzę. Okej, witajcie ponownie. Trwało to dosyć długo, dodatkowo zmieniła się nam mapa. Także więc mogę już zaczynać. Za każdym razem, kiedy zginę, będę po prostu zatrzymał nagrywanie, żeby wam po prostu nie marnować tego czasu na patrzenie, jak po prostu tutaj czekam, żeby się odrodzić. To by nie miało najmniejszego sensu. Kurde, wpadłem tutaj. Jak ja teraz stąd wyjdę? Shit. A, mam pomysł. O. Nie wyjdę stąd. Nie mam poskramiacza. Nie wyjdę, no help me. A tam, jakoś to zadomowię. Dobra. Może jest tu jakaś ucieczka, bo nie wiem zresztą. O, chyba tędy się da wyjść. A, nie wyjdę. Kurde.
I'm moving this.
Szkoda. Chyba sobie tu poczekam. O, no to tędy też tym bardziej nie wyjdę. To wygląda na to, że będę musiał czekać, aż przyjdzie tam, dom, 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 boss. Bossem jest teraz akurat jakiś Marcel, to jest Polak chyba. Tak, Polak, Polak, to jest Polak. Dobra, to może sobie tu jakoś poczekamy. Jakbym miał poskramiacz, to bym stąd bez problemu wyszedł. Zresztą mówię jak. Po prostu strzeliłbym pod siebie i zrobiłbym rocket jumpa. Tak. Inżynier też może wykonywać rocket jumpa. O, jak widzicie, teraz jestem Saxton Hale'em, więc wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie, teraz sobie zrobiłem taki super skok. O kurde, już we mnie nawalają. Okej, jeden gościu za nami.
Brave jump!
No, za każdym razem jak skaczę, to krzyczy Brave jump! Brave jump!
Screw gravity!
O, nie jest dobrze. Nie pozwólcie, nie mogę pozwolić graczom na siebie skakiwać, gdzie wtedy nabijają jakby takiego krytyka. Tak, i wtedy jak na mnie skoczą, to mam przesrane. Tak, teraz właśnie mam przesrane lekko. No, chodź tu, głupi pyro. Jest. Co? Jakim problem on żyje? Kiedyś ci się skończy amunicja, a wtedy ja cię zabiję. No nareszcie. Dodatkowo dostałem do osiągnięcia lojalność. Okay, zaraz ciebie wykończymy. A ty, skurczybyku, chodź tutaj. Hop! Znowu kolejny pyro. Aha, to jest też pięknie. Dlaczego on nie zginął? Takie mam pytanko. Niestety zginąłem. Jak to widzicie, niestety to nie jest takie łatwe, jak się wydaje, gdy jest na nas tylu graczy. Ja niestety nie mam takiego doświadczenia w graniu z Saxton Hale'em, gdzie po prostu jestem lekko początkującym graczem znaczy, no graczem jestem dosyć długim w Team Fortress, ale ogólnie dopiero niedawno poznałem tryb Saxton Hale, chyba z miesiąc temu, może dwa. Słyszałem już wcześniej, ale nie miałem okazji zagrać. Więc jakby co tutaj dla mnie tym Saxton Hale'em to niespecjalnie, aczkolwiek to nie jest takie łatwe. Dobra, tutaj sobie postawimy działko. Teraz jest chyba engineer, jak się nie mylę. Nie, jest ten pijany królik. Jest ten królik z flaszką, którego tak nienawidzimy. Jest taki pijak. Zobaczcie, jaki żul. Jakby co tutaj jajeczka zadają obrażenia. Lepiej się z nich trzymać z daleka. Chodź tutaj. Chodź tu. Aaaa! O, jajeczka. Co to? No jaki ninja? No dobra, to ja może... Tak jak mówiłem, i widzimy się
Some ambulances. Let's go kill
Okej, witajcie już po trochę dłuższej przerwie. Dlaczego dłuższej? Gdyż po prostu ona trochę minęła, bo jeden gracz zaczął mi propozycję o wymienienie się i trochę ta wymiana potrwała, gdyż gościu gadał po rusku. Znaczy, sorry, po czesku, tak. I nie za ciężko trochę było mi się z nim dogadać, jakoś się w końcu z nim dogadałem. No fajnie. I wymieniłem się na, już wam pokazuję, na Halo tu wieża. Za kuriozalną część zabici wrogowie chyba. No coś takiego. Ona tam jest chyba warta więcej o... Chyba tam 33, 0,33 refa, ale mi się wydaje, że ona jest warta mniej więcej tyle samo co ta Halo tu wieża, więc nic chyba nie straciłem. Tak czy siak, nie będę tu teraz gadał i znowu muszę zrobić przerwę. No kurde, no to co to za odcinek, że cały czas sobie przerwę i nic wam tutaj nie pokazuję. No to jest pytanie. Dobra, widzimy się już. Okej, witajcie ponownie. Tym razem nie trwało tak długo. O, sorry. Serio? Ledwo znowu włączyłem pauzę i już mnie zabił gościu. Nie, wybaczcie mi, po prostu to jest naprawdę ciężko utrzymać się przy życiu. Widzimy się znowu za chwilę. Sorry bardzo, że się tak cały czas ginę. Ale nie martwcie się, ten odcinek jeszcze będzie dużo fajny. Znaczy, sorry. Ten odcinek mam nadzieję, że wam się spodoba. Tak więc nie martwcie się na zapas. Będzie tu jeszcze dużo fajnych akcji. Widzimy się za chwilę. Okej, znowu powracamy. Nie trwało to dość długo, tak jak zwykle. Niestety przegraliśmy. A raczej może wygraliśmy. No nie wiem, ale...
Let's build it. More fighting.
Znowu zapewne jeszcze się znowu na mnie uwzie. Będziemy tak gonił. Czekajcie, na chwilę coś sprawdzić. Okej. Co za działko walne? O nie!
Nie, chyba jest mi nie dane nagrać dzisiaj odcinka. Ale no, poważnie, no co chwilę ginę. I co wy macie z tego odcinka? No nic z niego nie macie. Cały czas tylko patrzycie, jak ginę, odradzam się, ginę, odradzam się. No naprawdę ciężko jest tutaj przeżyć. Dobra, widzimy się <laughs> znowu po przerwie. Okej. Jesteśmy z powrotem i teraz kolejny boss, którego macie okazję poznać, jest to... Czekajcie. Horsen Hell Horson, czyli bezkonny, bezgłowy jeździec. Mam nadzieję, że nie zabije mnie tak szybko jak pozostali bossowie. Mówię poważnie. O, tam się skrył. Chyba nie zamierza być bossem. No i bardzo dobrze. Boom headshot. Moje słodkie działko. No, come on. Ciekawe, czemu gościu? No. Przynajmniej nie zginąłem. Uhu! Chyba będę bossem teraz. Skoro jest takie zbliżenie, ale wątpię. Nie. Serwer zmienia poziom. Także więc widzimy się, gdy serwer się zmieni. Znaczy poziom. Okej, już jesteśmy z powrotem. No i mam przymus grania Pyro. Co jest? Co to za czary? No dobra. O, dobra, mniejsza o to. No, dawaj Ubera. Naładuję sobie Ubera i pójdziemy na Saxtona Hale'a. Ładujemy Ubera, a Ubera, Ubera. Ładujemy Ubera. Tam, dam, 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 dam. Dziękuję. O!
Gdzie jest ten Saxton Hale? Nie widzę go tutaj. O, już ryja. To znaczy, że to on.
You may be fast, but you...
Spadaj! Auf Wiedersehen.
Property damage!
Jezus, ma tego debila. Na szczęście. Oj, chodź tu. Potrzebuję Ubera.
Reading books won't win you fights. Fists do!
Szybciej, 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 ładuj się!
You just got signed by Saxton Hale's fist!
No, Saxton Hale mnie znalazł, bo będziemy mieli przesrane.
You may be fast, but you can't outrun my fists!
Okej. Nawet jak tu wskoczy, to nam nic nie zrobi. Zanim on tu wejdzie, to zdążę naładować chyba Ubercharge, to mi się przynajmniej zdaje. Nie, spokojnie zdążę. O, o. Chodź tu! Nie zdążyłem aktywować Ubercharge'a. To jest debilu Saxton Hale się znalazł. Jesteś podróbką Saxtona Hale'a. Ile graczy zostało? Dwóch? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery graczy zostało. W tym dwóch na spawnie. No dobra, to robimy to co zwykle, czyli ja zatrzymuję i widzimy się za chwilę. Okej, <clears throat> już jesteśmy po przerwie. I kontynuujemy naszą rozgrywkę. Aha, i zapomniałem wam powiedzieć, że im więcej graczy na serwerze, tym większe będzie miało życie Saxton Hale. To od tego jest zależne życie Saxtona. Taka ciekawostka. O kurde, gracze się nie chcą leczyć. O kurde, co to było? Urwał mi się ten. Co się drzesz? Słyszę. O shit. Tylko nie Saxton, ciota.
Power Duckcha.
Jumping like a kangaroo won't help you!
Kurde, nie mogę go trafić. Dobra, gdzieś tam uciekł. <clears throat> No gdzie jest ten, co woła pomoc? Nie, to nie ty. Ani ty. Trzeba znaleźć Saxtona Hale'a, co może lepiej Zera ustawię. Żeby mnie tak szybko nie zabił, bo jak sobie łączę Ubera, to wtedy nie ma szans, żeby mnie zabił. O shit! Nie! Wystraszył wszystkich.
Real men fight, they don't heal.
Chociaż tak się go nikt nie boi. Hi, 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 hi. Kurde, po co ja użyłem tego? Ubera. Szkoda, że nie ma grubego, byłoby dobrze, był przynajmniej jeden grubas. Wiadomo, grubas i medyk najlepsza paczka. Oho, idzie ten Saxton Hale! Jak on tak drze ryja zawsze. Jest ten Saxton Hale. O kurde, może być blisko mnie. Nie chcę ginąć. Szybko trzeba naradować Ubera. Naradować. <laughs> Chyba naładować. No tam jest. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra. Mamy już Ubera, więc mogę iść na całość. No, tylko jak tam wejść? Chyba inaczej nie wejdę jak przez górę. Gdzie on jest? Tutaj go nie ma. On jest chyba tutaj. Nie ma go. No kurde, no to gdzie on jest? Kurde, no gdzie on kurde jest? Tam! Chodź tu. Tu ciul. Jest, oberwał. No weź się tak nie drzyjcie, słyszę.
Aj, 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 aj. O kurde, Saxton. Shit. Nie mam już amunicji. Cholera. Muszę skądś amunicję wykombinować. Muszę znaleźć amunicję, albo jakiegoś zabitego gracza. <laughs> No naprawdę. No dobra, ale i tak już kończymy odcinek. Myślę, że wam się spodobał, pomimo tego, że co chwilę musimy robić cięcie na odrodzenie, już tak cały czas ginąłem. Ale pomimo tego myślę, że wam się spodobał. To była AtomPaul. Cześć!